Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Salon Oświeconych Parkowej 7. Na dzisiejszym spotkaniu Państwa i naszym gościem jest Jan Tulik. Ja myślę, że tej osoby, tej persony przedstawiać nie trzeba. Człowiek, instytucja, no, można by też powiedzieć człowiek orkiestra. Ja tylko tak w ramach ciekawostki, ale takiej wielkiej ciekawostki powiem, Jan Tulik wśród noblistów. Przed chwilą otrzymałem książkę wydaną przez Czebigiezę. To jest przegląd poetów polskich na przełomie XX i XXI wieku. I tutaj wśród poetów takich jak Czesław Miłosz, czy Wisława Szymborska, Zbigniew Herbert, Tomasz Jastrun, Bronisław Maj znajduje się również Jan Tulik. Myślę, że to jest bardzo ciekawa rzecz. Co ciekawe, tomik jest wydany w języku węgierskim. No, po węgiersku czytać nie umiem, ale tak jak zauważyłem, są tu dwa wiersze pana Jana. Nie znajdę ich w tym momencie. Myślę, że przejdziemy już do naszego spotkania. Zapraszam. Takie pierwsze pytanie, bo chwila oddechu, prawda?
To znaczy ja dziękuję za zaproszenie, ponieważ no to miło jest gościć na wasze zaproszenie, bo bardzo sobie cenię was jako osoby, ludzi przede wszystkim, no i waszą działalność, czyli działalność taką świetlistą, neonową. Spotkała mnie jeszcze tym większa radość, że pierwszy raz jestem w lokalu pod tytułem Parkowa, a tu mój uczeń przyjaciel to prowadzi. Także tośmy się po latach spotkali w dobrym miejscu, takim na takiej dobrej cegle, także to jest takie przyjazne, dziękuję. Na co do tego zbioru, no to się tak złożyło, że ten pan Węgier podczas warszawskiej jesieni poezji, ja systematycznie zapraszają mnie i ja z tego korzystam, penetrował ten poetycki rynek. I miałem wieczór poezji w Domu Literatury, tam moi przyjaciele jakoś tak życzliwie mnie chwalili, on podszedł do mnie, czy ja nie mam, ja miałem jakieś wydruki, no i potem okazuje się, że ja dostaję zbiór taki, jaki tutaj jest. A notabene ten pan później mi powiedział, że on był przecież w Krośnie, ja sobie później przypomniałem na zaproszenie Zbyszka Ungeheuera. I to są takie jakieś takie drogi, takie meandry. No oczywiście to jest taki ładny przypadek, że rzeczywiście tam są, jest Wojtyła, jest Szymborska, jest ono taka plejada i kilku z mojego pokolenia, kilka osób, to jest taka fajna pamiątka.
Co oznacza pewnie, że jakoś tam zauważono to, co ja robię, no ale nie oznacza to, że ten Parnas jest taki akurat mnie dotyczący. Ale to tak pytanie, proszę.
To skoro jesteśmy przy poezji, jesteśmy przy twórczości pana Tulika. Wszyscy mamy w pamięci na pewno tomiki, zbiory poezji pana Jana, Zdarzenie w Cedurze, czy też tomik sprzed 3 lat bodajże, Godzina drogi. I także prozę znakomitą Furtę z 2001 roku, jak dobrze pamiętam.
Ja już nie pamiętam. <laughs> Nie, 2000, a w 2001 te jakieś takie, no były jakieś tam honory, ponieważ to tak, Nagroda Fundacji Kultury, no.
2000-2001 rok, prawda? Nagroda Kultury, o ile pamiętam, była właśnie w 2001 roku za tę powieść.
Ucieszyło mnie, że Janusz Schubert mówi, że to jest największa nagroda, nie liczy się Nikę. Może dlatego, że on też dostał kiedyś. <laughs> To tak to się ceni. No, w każdym razie jest to też taka, no ważna, uważam, i dla mnie istotna. No ale dalej.
Tak, ja w ogóle pamiętam, spotkałem się po raz pierwszy z twoją poezją w Sycynie, już lata temu też.
A, to co Myśliwski prowadził takie pismo.
Tak, króciutkie takie formy literackie tam były. Ale wróćmy do pytania. Czy możesz uchylić rąbka tajemnicy, nad czym teraz pracujesz?
Ponieważ nie jestem przesądny, to dużo nie powiem. Ja mam w zasadzie, Zosiu, ile? Trzy książki takie, jak to się mówi językiem takim językiem kultury, czyli kultura agra, stąd to słowo przecież od greckiego, czyli kultura uprawa roli. Więc takim językiem agrarnym mówiąc, rozpapranych mam trzy książki prozą. Jedna jest taka, którą by trzeba złożyć w całość, która wiem mniej więcej przynajmniej jak ona będzie wyglądać, aczkolwiek w czasie pracy zawsze to jakoś tam mutuje się, to rozwarstwia lub spaja, akcenty się rozkłada na różne strony. Druga, która powstała w takiej wersji, nie wiem, no ale około 20 lat temu powstała i ona jest dla mnie ważna. Ale już nie ten język, ja muszę do tego powrócić, muszę to zmienić, muszę to jakby napisać od nowa, ale ja nie odpuszczę sobie tej książki. I trzecia, no trzecia też jest taka gotowa. No tak, to takie prozy. Tylko mnie trzeba jakiś taki, nie wiem, kilka tygodni, miesiąc, żebym ja się tylko i wyłącznie tym zajął. Kiedy ja mam moment, kiedy widzę, że zaczynam i zaczyna mi się to dziać, łączyć, to zaraz dostaję kopa telefonicznego na przykład, że coś trzeba zrobić, załatwić i to mnie rozprasza, czy w pracy są takie czy inne jakieś takie napięte chwile i zajęcia. Nie, to musi być chwila refleksji, chwila, która trwa chwilę lub kilka dni i wtedy, kiedy człowiek Chwyta za grzywę, chce popędzić, no to zaczyna się dobrze dziać, a potem się podcina nogi temu Pegazowi, no i to tak pada. Myślę, że szkoda, że tak się to działo. No i mam kilka, konkretnie <laughs> dwa zbiory wierszy gotowych, trzy nawet. Tylko też im brakuje, wiem czego nawet w niektórych przypadkach.
Tak.
Dwa czasu, żeby dwa teksty dokończyć tak, jak ja chcę, żebym wiedział, że to nie chodzi o to, że ja jestem pewien, że one są doskonałe, dobre przynajmniej, tylko że takie, że ja wiem, że już nie przekroczę granicy. Zrobiłem to, co jest możliwe. Tak było z Furtą. Pisałem ją długo, znaczy ona długo leżała, ale w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, kiedy siadłem, zakończyłem, że napisałem na końcu Deo gratias. Koniec, Bogu dzięki. I potem wydawca mówi, no nie, zostaw to Deo gratias. Ja mówię, przecież ja to napisałem na zasadzie takiej, no chwała Bogu, no skończyło się no i tutaj później tak rzeczywiście i potem Wiesław Myśliwski mówi, to panie Janku, to pan pięknie zakończył, pięknie, pięknie. Ja mówię, panie Wiesiu, no przypadek po prostu.
Tak, skoro jesteśmy przy Furcie, jeszcze zostańmy chwilkę. Pil w jednej z książek powiedział, narrator to nie autor. Nie wolno do końca utożsamiać narratora w książce z autorem, ale literatura to jest taka reakcja na rzeczywistość. Ile w Furcie jest Jana Tulika?
No dużo, jakieś 5-7%. Tak. Ja w Furcie, ja miałem takie doświadczenie po szkole podstawowej, trafiłem ze swojego wyboru i nieprzymuszonej woli środowiska, które tak strasznie uważało, że bycie w stanie duchownym jest czymś, no co to minister, to bzdura, to coś. No ale to jest takie ważne było strasznie. A ja byłem, chyba pozostało mi to tylko w innej jakby, w innej wersji czy w innym opakowaniu, jakoś idealistycznie patrzyłem na świat. No i trafiłem do takiego niższego seminarium na rok. Ale już po 3 miesiącach się zorientowałem, że jest to niemożliwe, aby tam być, ponieważ wszystko to, co ja sobie jako jeszcze ministrant wydumałem przed ołtarzem, że to jest takie idealne i takie ważne, że ja do tego będę zmierzał, no okazało się, że nie. No nie będę dawał przykładów dlaczego, ale to dzisiaj kler to, co robi, to państwo obserwują, widzą. To nie ma nic wspólnego z, czy niewiele ma wspólnego z religią, a już z wiarą.
No i mnie to była ta wielka dysharmonia. Ja oczywiście stamtąd poszedłem. Ale tutaj te obserwacje pozwoliły mi poprzez wyobraźnię, sposób myślenia, poprzez niektóre obrazy stworzyć taką rzecz, jaka została stworzona. Radio, ono funkcjonuje, ale ono jest pod auspicjami no, kurii. Już były przygotowane, jeden z aktorów nagrał kilka odcinków, ale jak ktoś z cenzorów doszedł do wniosku, że lepiej tego nie podawać, więc ja podesłałem mu recenzję, która się ukazała z furty w nowych książkach, recenzję pióra księdza profesora habilitowanego Janka Sochonia, który pięknie napisał pozycję przed przedłożeniem do beatyfikacji Popiełuszki, bo Popiełuszko, on przyszedł po Popiełuszce do księdza, do świętego Stanisława na Żoliborzu. Także ta recenzja była jego no, taka bardzo, bardzo pochlebna i powiedział, że taka jest prawda, że takie są, że to jest te wahania dotyczące religii, wiary, dotyczące sposobu myślenia o tu i teraz i przestrzeni takiej wszech, że to jest właśnie to się mu to podobało. Spotkaliśmy się na targach książki międzynarodowych w Krakowie. Godzinę przede mną on podpisywał, czy odwrotnie, swoje książki podpisywaliśmy i długo rozmawialiśmy. Zresztą gościł w bibliotece u nas, także Janek jest takim człowiekiem bardzo otwartym. I no, przesłałem tą recenzję i później się ktoś tam odezwał, że może by dobrze było jednak wrócić do tej furty, ale ja już sobie myślę.
Skoro
Furta została zamknięta. O.
jesteśmy przy wierze, przy Bogu, chciałem zadać takie pytanie. Rozmawialiśmy o tym, że kiedy spojrzymy w gwiazdy i zadamy sobie pytanie, co jest dalej, to nauka podsuwa nam już pewne dosyć obszerne informacje na ten temat. I posłużę się takim, zobrazuję to w ten sposób, że jeżeli nasza planeta jest jak ziarnko piachu, to nasza galaktyka jest wielkości kamienistej plaży, wielkości Parku Jordanowskiego, a takich galaktyk mówi się o tym, że jest około 150 miliardów tego typu galaktyk, a widzialnych, a mówi się też o jakichś 500 miliardach galaktyk. Mówię to dlatego, że chciałbym Się dowiedzieć, jakie jest Twoje zdanie na temat Stwórcy, kim jesteśmy w tym całym ogromie. I chciałbym, żebyś ustosunkował się do takiego stwierdzenia. Ja nie wiem, kto to powiedział, natomiast bardzo mi się to podoba, a brzmi to mniej więcej w ten sposób, że religie są to szkiełka, przez które patrzy się na to samo.
No ładne to jest, ładne. Też nie wiem, kto to powiedział, ale to jest mądre. Jak byłem jeszcze bardzo małym chłopcem, jeszcze rok miałem religii w szkole i potem już na sali katechetycznej przygotowywano mnie do pierwszej komunii, to przyszedł nowy katecheta i mówi tak, wiecie, no nie bierzcie tak dokładnie pod uwagę tego jabłka, które się pokazuje, że no, wąż podał Ewie, a Ewa Adamowi. Bo to są takie symbole. Nie bierzcie pod uwagę 7 dni stworzenia, bo te 7 dni to mogły być latami lub wiekami. To są wszystko takie umowne, natomiast to się nie kłóci z istotą wiary czy myśleniu o Bogu. To jest to. Ja sobie to bardzo tak uważnie no, rozważałem, tym bardziej, że inny ksiądz oczywiście grzmiał z ambony i podawał do wierzenia, że wszystko jest tak, że było w żłóbku i tak dalej. A ostatnio w Tygodniku Powszechnym piękny esej był w świątecznym na temat właśnie tej umowności symboliki biblijnej. Później to się wszystko jakoś tak mutowało, mierzwiło, ale kiedyś bardzo lubię czytać księdza profesora Hellera pracę o kosmologii. Jest to jeden z najbardziej znanych kosmologów w świecie. W jednej z prac Hellera jest takie zdanie. Pisze, że wyszedł z KUL-u po kolejnych wykładach, spojrzał na świetliste niebo i mówi, no ktoś to musiał stworzyć te piksele. No kurczę, ktoś musiał stworzyć. Więc tutaj chyba taką bym dał odpowiedź, nie jakąś deklaratywną, ale też mam przekonanie, że ktoś to musiał stworzyć. Może nawet tak po wolteriańsku, zbyt racjonalistycznie to też można powiedzieć, że lepiej jest wierzyć niż nie, bo tu jest jakaś szansa. To jest takie już zracjonalizowanie elementów wiary, ale wiara polega nie na racjonalizacji, tylko na ufności. Więc to jest coś innego. No ja mam przekonanie, że istnieje siła wyższa. Natomiast wszystkie religie, które są, to cóż to jest w skali właśnie tej, o której mówisz, cóż to jest 2000 lat czy 2,5 tysiąca lat, jeżeli chodzi o religię, no to są mikro i religie są jakimiś takimi, no, cząstkami wspomagającymi, powiedzmy, etykę ludzką, zasady postępowania wobec człowieka i nie ma to wiele wspólnego z samą wiarą generalnie, a zarazem jest tym takim pięknym kosturem jak świętego Jakuba, jak szedł gdzieś tam przez całą Europę do Compostela, prawda? Który miał muszelkę na wodę i ten kostur. Stąd w ikonografii jest tak przedstawiany, w martyrologiach na przykład z tymi atrybutami. Ja myślę, że to tak trzeba patrzeć, ale to jest moje zdanie. Nie odrzucam niczego, co dotyczy spraw religii. Każdy może sobie wybierać, co chce, co mu sprzyja. Często religię łączy się z naszą podświadomością, wszelkie religie, bo wiara, ufność, czy to będzie muzułmanina, czy katolika, jeżeli jest wielka, może przenieść góry. Elementy biblijne Starego czy Nowego Testamentu znajdziemy w pięknych księgach kultur wschodu, wcześniejszych, o już nawet tysiąclecia, jeżeli powiedzmy mówimy o pani profesor historii, o Sumerach na przykład, prawda, którzy podobno wymyślili koło, a kto wymyślił koło, to wymyślił złotówkę lub się. Więc to są takie moje refleksje i to nie ma wiele wspólnego chyba z sugestią wierzenia, niewierzenia. Na pewno nie można przejść obojętnie wobec wszechświata, który oglądamy, bo to jest dzieło ponad nasz rozum. Stąd uważam, że człowiek chyba nie przekroczy tej tajemnicy istnienia, bo wtedy byłby koniec człowieka i koniec wszystkiego. Może jesteśmy tak stworzeni, abyśmy nie przekroczyli wiedzy, która dana została nam niejako a priori, dana nam została po to, żebyśmy mieli szansę wierzyć, szansę żyć, bo ja myślę, że gdybyśmy otrzymali taką definitywną odpowiedź, Boga nie ma, nie ma świata, jestem przekonany, albo Bóg jest, też nie ma świata, bo by inaczej poszedł w innym kierunku. My musimy szukać, dążyć, a wskazówki są na to, że trzeba.
Ja mam tylko taką